Celem biegu jest promocja Oleśnicy w Polsce i na świecie. Drugim celem, jaki obrałem sobie, jest hołd żołnierzom wojsk specjalnych.
Byłeś żołnierzem jednej z najlepszych jednostek specjalnych na świecie. Czy twoje doświadczenie przekładało się na przygotowanie trasy, na stopień trudności drugiego pogromu Wichra?
Może nie tak do końca, chociaż chciałem troszeczkę urozmaicić trasę przeszkodami podobnymi do przeszkód na poligonach, na których ćwiczą żołnierze Gromu. Chciałem pokazać zwykłym zjadaczom chleba, jak wyglądają treningi, ewentualnie jak wygląda poligon jednostek specjalnych. Co prawda nie da się tego bezpośrednio przełożyć. Wśród 120 startujących zawodników w drugiej edycji Pogromu znaleźli się sportowcy, żołnierze, strażacy, policjanci, osoby cywilne oraz, co ciekawe, dosyć mocna, silna grupa samorządowców oraz urzędników, którzy na co dzień siedzą za biurkiem. I muszę tutaj naprawdę przyznać, że od poprzedniej edycji, poprzedniego roku poczynili postępy sportowe i naprawdę w tym roku wyniki były znakomite. Jestem zaskoczony, a zarazem cieszę się, że ilość uczestników w Pogromie Wichra wzrosła w tym roku dwukrotnie w porównaniu do pierwszej edycji. W tym roku mieliśmy 102 startujących. W przyszłym roku planuję stworzyć trzecią edycję. Mam nadzieję, że z szerszym gronem zagranicznych gości. Wspomnę tylko, że w tym roku mieliśmy już pierwszego debiutanta z zagranicy, zawodnik z Węgier. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie ich więcej.
Trasa była ciężka, nie da się ukryć. Także organizator i budowniczy trasy się postarał. Super, naprawdę, zadowolona jestem z siebie, że dotrwałam do końca.
Jaka była trasa?
Urozmaicona, piękna, zielona. Trzeba pobiec, żeby poznać nasze miasto.
Podobało mi się troszeczkę zróżnicowanie niż w biegu katorżnika, co był 2 tygodnie temu, także inaczej, inna przygoda, bardzo fajnie.
Lepsza trasa, wymagająca, więcej przeszkód takich, no przede wszystkim dłuższa. Lepiej w tamtym roku, mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej.
Trasa była naprawdę masakryczna. 7 km czołgania się w błocie.
Najgorsze niebezpieczeństwo była zmiana głębokości. No, biegłem od połowy z takim naciągniętym ścięgnem.
Pomysł, że tak powiem, zrodził się podczas Wyjazdów do moich przyjaciół do Lublińca na bieg katorżnika. Bieg katorżnika jest najbardziej poważną imprezą biegową w Polsce, jeżeli chodzi o biegi nietypowe, no, można powiedzieć błotne, z przeszkodami. Jeszcze będąc w Lublińcu uczestniczyłem w drugiej edycji biegu katorżnika. Tak podpatrywałem właśnie Zbyszka Rosińskiego, mojego przyjaciela. Pomyślałem, że będzie fajnie coś takiego zrobić.
Nie, bardzo sympatyczna, rodzinna atmosfera.
Czekamy jeszcze na zawodnika, który spowodował, że ten bieg, drugi już Pogrom Wichra, stał się biegiem międzynarodowym, proszę Państwa, ponieważ uczestnictwo zgłosił zawodnik z Węgier.
Wielką przyszłość przed nią przewiduje, oby tylko podołał, miał pomoc od samorządu, to może być to perełka nie tylko w Oleśnicy, w naszym kraju. Ja szczerze mu tego życzę.
Bardzo dużo mi pomogło miasto, bardzo dużo pomogło starostwo oraz gmina Oleśnica. Wszyscy wsparli moją inicjatywę. Nie było problemu z jakimkolwiek załatwianiem czy czegokolwiek, załatwianiem ze strony urzędu. Wręcz przeciwnie, bardzo fajne, przychylne, ciepłe stanowisko burmistrza Oleśnicy, za co serdecznie dziękuję. Bardzo miłe przyjęcie starosty oleśnickiego oraz pana wójta. Także naprawdę bardzo, bardzo mi pomogli w organizacji tego biegu.
Dumna jest pani z syna.
No bardzo, bo się stara, on najlepszy jest chyba z wszystkich.